Paweł, masaż sam w sobie jest bardzo przyjemny, ale czy można jeszcze coś lepiej?
Nie najadać się za dużo, zadbać o to, żeby to był wygodny ubiór. Dobrze jest się okryć na przykład kocykiem i zachować taką ciszę w pomieszczeniu. Na samych skarpetkach wchodzimy. Słuchaj, zawsze można lepiej i to nie tylko z fotelami masującymi, tylko możesz uprzyjemnić jazdę samochodem, możesz kąpiel w wannie też uprzyjemnić i tak samo w fotelu możesz tak zorganizować sobie ten, tą sesję masażu, żeby było jeszcze przyjemniej i już nie mówię tutaj o dokupowaniu kolejnych funkcji czy, czy jeszcze lepszych foteli, tylko stworzenie sobie takiej atmosfery, tak zorganizowanie tego masażu, żeby było przyjemniej. Więc musimy podzielić to na kilka takich etapów. Pierwszy to jest otoczenie, czyli to trzeba mniej więcej zachować taką ciszę w pomieszczeniu. Najlepiej wyłączyć telewizor, chociaż często padają pytania, czy można oglądać telewizor podczas masażu. Oczywiście, że można, no bo to jest sprzęt dla nas, a nie my dla sprzętu. Natomiast jeżeli chcemy jakiś taki efekt osiągnąć tego faktycznego zrelaksowania się, odpoczynku, no to lepiej jest wyłączyć ten telewizor, lepiej jest wyłączyć komórkę, e, włączyć sobie co najwyżej jakąś właśnie relaksacyjną muzykę, jakieś takie przyjemne, kojące dźwięki, tak żeby podczas tego masażu e, tutaj jeszcze nam przyjemniej było, ale żeby nic wkoło nas nie rozpraszało. To jest bardzo ważne, te otoczenie. I te piętnaście dwadzieścia minut, które mamy wtedy w odpowiedni sposób wykorzystane. Druga rzecz, no to jest ubiór nasz, no to powinniśmy też zadbać o to, żeby to był wygodny ubiór, e, totalnie nie paski skórzane, na pewno one odpadają, czyli jakieś dresowe spodnie, jakiś t-shirt, coś takiego domowego, wygodnego, e, co, co po prostu spowoduje, że będziemy się komfortowo czuli w tym fotelu masującym i wszystkie elementy, które będą wykonywały ten masaż, nie będą napotykały na jakieś tam elementy właśnie naszej garderoby, jak pasek, zegarek, czy, czy na, no już na pewno nie buty w masażerze do nóg, więc tam na pewno na samych skarpetkach wchodzimy. Jest też kwestia oczywiście jedzenia, tak jak ze wszystkim, lepiej jest nie najadać się za dużo przed samym masażem, więc tutaj też można na to zwrócić uwagę, że wtedy też będzie nam o wiele bardziej komfortowo. I są takie elementy jak inne rzeczy, jak kocyk na przykład, jak ogrzewanie, bo tutaj musimy zwrócić uwagę na to, że mas, ciało nasze podczas masażu na fotelu masującym, ono się zachowuje jak podczas snu, więc może się troszeczkę wychładzać, szczególnie te nasze górne partie, które są wystawione tutaj jakby na zewnątrz. Więc tak samo jak podczas drzemki chcemy się przykryć czymś, tak samo podczas masażu dobrze jest się okryć na przykład kocykiem. My też mamy w naszej ofercie takie kocyki, które są specjalnie na przykład zwymiarowane pod to, żeby mniej więcej pokrywały szerokość tutaj fotela, nie były za szerokie, gdzieś tam się nam w masażer nóg nie wkręciły, czy tutaj w boczne jakieś elementy. I możemy tutaj sobie kocykiem się okryć, to też na pewno dodatkowo zwiększy komfort tego masażu, uprzyjemni, uprzyjemni go, więc jak najbardziej taki kocyk może być od nas, może być jakiś twój kocyk. Ważne, żeby po prostu on mniej więcej tutaj pasował w, w te ramy, w te szerokości, które tutaj fotel zapewnia. W naszych zestawach są jeszcze też poduszki, gdzie możemy sobie pod głowę podłożyć, czy jeżeli masaż jest za intensywny, pod plecy. To są dwie grubości tych poduszek w tym, w tych naszych zestawach i też można je używać, tak? Trzeba szukać swojej odpowiedniej pozycji, czy wolę leżącą, czy wolę siedzącą, ale tutaj już na podstawie funkcji fotela jakby odnajdować ten swój wyższy komfort w masażu. Ale pamiętajmy, otoczenie, wyciszenie, ubiór, nawet na jedzenie, muzyka w tle. Oczywiście można pomyśleć o koloroterapii, można pomyśleć sobie o zapachu, ale to już są dodatki. Tak naprawdę, jeżeli włączymy fajną muzyczkę, jeżeli zamkniemy oczy, jeżeli przykryjemy się kocykiem i naprawdę wyciszymy na te piętnaście dwadzieścia minut, takiego power napa złapiemy, no to to będzie właśnie to. I jeżeli zaśniemy, to będzie właśnie wtedy jakby wynik tego, że ten komfort osiągnęliśmy najlepszy.